A ja, moi drodzy, tymże właśnie odcinkiem rozpoczynam serię Benin z Jak to daleko. Moi drodzy, będziemy teraz jeździć razem. Hani nie ma, więc zabieram was w podróż solo. Haneczka odjeżdża.
No.
Buźka. Mua, mua, mua.
Pa, pa!
Puf. Przykry.
Obrzydliwe.
Dobra, dobra. Pa, pa.
Pa, kochani.
Mordula, mi to przykro. Pojechała. Aż, aż łezka się zakręciła. Kierowniku, ty to zbyt emocjonalny jesteś. I powiem wam, że to nie tylko w stosunku do Hani. Ogólnie jak się żegnam z ludźmi bliskimi mi sercu, łezka mi się kręci wokół. Albo jak na przykład spotykam Polaków, yy, nieprzyjazną, yy, nieciekawą historię Polaków gdzieś na świecie, też mi się łezka kręci. Ja po prostu jestem człowiekiem emocjonalnym i tego się nie da zaprzeczyć, moi drodzy. Haneczka poleciała motorkiem na lotnisko, wraca do Polski, a ja, moi drodzy, tymże właśnie odcinkiem rozpoczynam serię Benin z Jak to daleko. Moi drodzy, będziemy teraz jeździć razem. Hani nie ma, więc zabieram was w podróż solo. Będę was oprowadzać po krajach, po który, do których zawitam. Mam nadzieję, że zawitam, bo do niektórych niestety zrobienie wizy jest koszmarnie skomplikowane i trudne, ale spróbuję podołać i zdobyć tąże wizę. A tymczasem zapraszam na odcinek. Ruszamy na Benin. Łapeczka, komentarz i rzecz jasna ślad węglowy. Nie, przepraszam, nie ślad węglowy. Zamotałem się. Poczta sandałowa, moi drodzy. Poczta sandałowa jest kluczowa na kanale. Więc ja się zabieram na drugą stronę ulicy i zapraszam do oglądania. Ale jeszcze ku ścisłości, ku woli podsumowania. Z Hanią bardzo dobrze mi się podróżowało i przyznam szczerze, że we dwie osoby podróżuje się znacząco łatwiej, ale podkreślam fakt, we dwie, przepraszam, we dwie osoby, z którymi się dogadujesz dobrze, idziesz na tych samych falach, bo jeżeli są dwie osoby, które nie czują siebie, no to jest naprawdę bardzo ciężko, ale jeżeli już czują, moi drodzy, to jest mistrzostwo świata. Ja szczerze powiedziawszy, mordo nie, nie ten, ja szczerze powiedziawszy, to z miłą chęcią bym kontynuował podróż z Hanią. Niemniej jednak Haneczka musi wracać, więc taka sytuacja. Chłopaki tutaj walczą o mnie, żeby mnie zabrać taksówką, ale ja przecież zaraz o tutaj, zobaczcie, złapię stopa i hej się masz. I jadę. Stanę sobie tutaj. No i spróbuję złapać stopa. Może to być łatwe, a może być to trudne, skomplikowane. Przyznam szczerze, że Afryka Zachodnia nie jest pod względem autostopowym rajem. Jak to jest, że ja, gość mnie pyta, zatrzymuje się, gdzie chcesz jechać, a ja mówię do niego, że do Beninu. On mówi, a gdzie jest Benin? Ja mówię, że no, kraj obok tutaj, czterdzieści kilometrów. I on mówi, że on nie wie, gdzie to jest. No i później rozmawiamy, on mówi, no bo ja jadę do Beninu, to chcesz ze mną jechać? W sensie, puu! Mózg nie, mój mózg tego nie zarejestrował praktycznie, wręcz nie jest w stanie tego zrozumieć. Poddałem się, jakby to nie brzmiało, ale zatrzymałem busik i jadę busikiem. Szkoda mi czasu. Wyobraźcie sobie, że tutaj babeczka, tutaj cały bus jest babek z tyłu i była o jedną osobę za dużo. I babeczki powiedziały, że się nie podsuną i nie, usią- nie usiądzie mężczyzna obok, który mi zwolnił miejscówkę z przodu i mężczyzna poszedł do bagażnika. Tak się spięło jak nie wiadomo co. A na Wybrzeżu Kości Słoniowej wręcz na dachu jechałem z Haneczką. Ale widzicie jakie różnice? Każda granica to jest granica mentalna i ekonomiczna wręcz.
Ayi kpɔtɔ cent francs, kpɔtɔ cent francs la nam.
Ne mo deux cents ma sɔ da ɖe dzia.
Cent francs wòsɔ nam ye.
Awɔ deux cents ye.
O cent francs ye.
E ge.
Mu kele fi o, le kele fi la no fún ma kɔ.
Deux ge ge la.
Mu le o la, mon frère, cent francs kɛ.
La tu.
Mu le ah allez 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 allez.
A, stuwa, stuwa. Stu, stówę, o stówę się dopraszał. Dałem mu stówę, wyleciała mu z ręki. Yy, na autostradę teraz wjeżdżamy, na którą trzeba było kupić win. O, ale stuknie zaraz, o kurde. Mordo. Mordo, wolniej z kierownikiem, o. Szefowa wróci.
I'm a traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya.
Na lewo amerykańska ciężarówka, na prawo man, można powiedzieć zwykły, bardzo powszechny, popularny do transportu towarów. Nigdy nie wyjdę z, ze zdziwienia, jaka jest taka kultura w Afryce. Bo gość do mnie krzyczy, ej mordo, weź się zatrzymaj, kartę ci sprzedam. I w tym samym czasie leje. Trzyma węża i leje i do mnie jeszcze krzyczy i robi tak.
<laughs> I rozmawia ze mną lejąc. Ja w ogóle nie mam pytań, w ogóle tolerancja na tego, na tego typu zachowania w mojej głowie jest naprawdę, powiedziałbym, szeroka. Szeroka, akceptowalna, bo inaczej to po prostu można by było sfiksować. Tak wygląda granica między Togo i Beninem. Miejmy nadzieję, że pójdzie sprawnie, bez łapówek i, i, i przyjemnie, ale powiem wam historię. Usiądę, pozwolicie. Mordo, nie krzycz. Słuchajcie, pamiętacie pierwszy odcinek z Togo? Pamiętacie, jak ten oficer nas owalił tam na wizie? I teraz wyobraźcie sobie, że on nas owalił na jakieś sześćdziesiąt złotych, tak myśleliśmy. Yy, bo chciał sefa, nie mieliśmy sefa, więc zapłaciliśmy dolarami, on tam kombinował, powiedział o wiele więcej dolarów. A teraz wyobraźcie sobie, że ja już się ciemno robiło, nie spojrzałem. Nie spojrzałem na, na paszport i wyobraźcie sobie, że ja myślałem, że wiza kosztuje trzydzieści pięć tysięcy i byłem przekonany o tym, sprawdzając w internecie i patrząc na różnych, na różnych grupach. I wyobraźcie sobie, że znieśli cenę do dwudziestu pięciu tysięcy i dziesięć tysięcy za dużo jeszcze zapłaciliśmy. Czyli ten gość nas zrobił na jakieś prawie dwieście złotych. Czujecie to? Na dwie stówy nas obrobił. I po czym to wnioskuję? Bo na wizie mamy wbite takie znaczki. I ten znaczek jest dziesięć, dziesięć i pięć. I później jeszcze Francuza takiego pytaliśmy na granicy yy, podróżnika, no to powiedział, że zapłacił dwadzieścia pięć. Zobaczcie, jak owalili. Granica Ghana Togo. Ja tego nie odpuszczę. Ktoś by powiedział, dobra, kierowniku, zapomnij, mała granica, pal go osiem. Ale ja tego nie odpuszczę. Yy, poprosiłem już Hanię o to, żeby w, jak będzie w Polsce, napisała maila do yy, oficjalnej yy, granicy, znaczy nie granicy, tylko oficjalnej ambasady Togo w Polsce i oficjalnej ambasady Togo w Ganie. No i oficjalnej ambasady jeszcze w, w Beninie. Do trzech, żeby kurczę, tak jakby zrobili tam porządek. Czuję się tak oszukany, dawno się nie czułem tak oszukany. Naprawdę. Bardzo dawno. Dobra, idę na granicę, spadam już z Togo. Szefu do mnie mówi się wsie. No nie, no wiecie czemu tak powiedział, bo jestem Chińczykiem. Nagrywam trochę tak z ukrycia, żeby powiedzieć, że po stronie togijskiej bez problemu poszło. Ale tutaj jesteśmy na, wiecie, oficjalnej granicy, więc na dobrą sprawę nie powinno być problemów. Pokazuję wam troszkę mniej więcej, jak to wygląda. Wygląda to naprawdę ładnie. Wyobraźcie sobie, że jak pogranicznicy, no każdy chce zobaczyć paszport, więc ja trochę ignoruję ich. To jest niekulturalne z mojej strony, ale to robię, bo nie chce mi się każdemu wyciągać i pokazywać. I krzyczą do mnie white man, white man, white man, czyli biały gościu, biały gościu, białosie, biały, biały, chodź tu. Powiem szczerze, że dawno tak szybko nie poszło. Pieczątka wyjściowa, pyk, kilka słów, pieczątka wejściowa do Beninu, jestem. No dosłownie jest po dwunastej, więc mam idealny czas. Teraz tylko i wyłącznie coś zjeść I można działać dalej. Oczywiście pewnie trzeba się zaopatrzyć, nie pewnie, tylko na pewno w internet, żeby mieć po prostu aktualne mapy. No i znać drogę. Wiecie co? Ja już nawet się nie zatrzymuję, jak słyszę od razu, że cztery razy wyższa cena za kartę SIM. Ignoruję i idę dalej, bo i tak zaraz kupię siłą rzeczy u kogoś, kto po prostu, wiecie, poda mi normalną cenę. Ja wiem, to troszkę taka walka z wiatrakami i ja na tym przegrywam, jakby nie patrzeć, ale póki mi się nie śpieszy, to się nie, to się sam nie śpieszę. Paliwo w takich baniach. Ciekawe, jak oni nalewają. Z tego to jeszcze łatwo nalać, ale z tego jak nalać, to ja nie wiem. Szaleństwo. Pierwsza benińska czarina. Druga benińska czarina. Proszę bardzo. Ale z jakimiś problemami skórnymi, moi drodzy. Dzieci ze szkoły wracają. Druga zmiana. Yy, zaczęło mnie przytłaczać dzisiaj to, jak mnie oszukują. Właśnie wyszedłem z miejsca, gdzie zrobiłem SIM kartę. Uwaga, dziewięć razy tańszą niż było mi oferowane po przekroczeniu granicy. dziewięć razy tańszą. Jak do tego podejść? Nie wiem. Tak jak powiedziałem kiedyś, żeby podróżować po Afryce, trzeba mieć mocne nerwy i dobrze wypchany portfel. Bo jak nie masz mocnych nerwów, no to hajs wyleci. A jak nie masz, a jak masz mocne nerwy i dużo, dużo i mało hajsu, no to dasz radę, jakoś to przeżyjesz. Ale coś kosztem czegoś. Kombinują, kręcą jak nie wiadomo co. Naprawdę, no człowiek może się poczuć gorszy tutaj. Dzisiaj jechałem tak w samochodzie i pomyślałem sobie, ale fajnie by było, gdybym miał czarny kolor skóry i nie musiał się martwić tymi cenami. Chciałbym sobie zmienić kolor skóry, jak podróżuję. Brzmi to dziwnie, ale naprawdę wyobraźcie sobie, że jak człowiek długo podróżuje już po tej Afryce, to to już wkurza, no. Wkurza. Bo znasz ceny, wiesz, o co chodzi, a i tak cię próbują orżnąć. Kiedy myślisz, że wygrałeś życie, bo jest stojak na twój plecak, łapiąc autostopa, ale orientujesz się, że tam jest bardzo dużo gniazd ptaków. No i dlatego tutaj jest tyle strzałów białych, więc szybko trzeba się ewakuować, bo obsrają wszystko. Co do cna. Nawet nie zostawią na tobie suchej nitki, więc przemieszczam się tutaj, bo kto by chciał po prostu mieć obsrany plecak.
Ekipa z podstawówki tutaj mnie zaczepia. Młoda ekipa gangsterska z Beninu. Chociaż ten Benin i Togo, to <laughs> oni tutaj się naprawdę bardzo mocno pomieszali. Tak naprawdę bardzo mocno. Takie dwa paski po prostu na, na mapie, na mapie yy, Afryki Zachodniej, które leżą obok siebie. Zobaczcie na mapę, zobaczcie, jak to wygląda. No jelo, no kultura musi być, trzeba do białego pomachać, biały do czarnego też pomacha. A co to? Bracie to bracie. Jak to jest z tą poprawnością rasową? Biały jak mówi na czarnego czarny, to rasizm, a jak czarny krzyczy do białego biały, no to już nie jest rasizm, tylko to jest normalne. Więc ta poprawność polityczna, poprawność rasowa jest dziwna. I zależy bardzo mocno od tego, w jakim miejscu się znajdujesz i do kogo mówisz. Bo jak na przykład w Stanach będziesz jechać i powiesz, ej ty czarny, dostaniesz w zęby. A tutaj jak powiesz na przykład w Beninie albo w Togo, ej ty czarny, no to tam się uśmiechną, nie? Ale na przykład jak powiesz w Nigerii, ej ty czarny, to się mogą obrazić i możesz też dostać w kapelusz. Więc ja wam powiem, że... A ciebie nie chcę. A ciebie akurat nie chcę. Więc wam powiem, że to nie jest takie oczywiste, jak mogłoby się to wydawać.
الدنيا قالت كلامها وما في لينا الملامة، شتينا فيها العريضة زي طيور فاقدة جيها.
Koleżka pojechał. Nie kręciłem koleżki, ale bananów nawalono. Chyba na komunię pojechali. Nie kręciłem koleżki z prostej przyczyny, ponieważ koleżka pełni funkcję taką, wiecie, wysoko postawioną tutaj. Pracuje jako tam głowa w sądzie. Ma w ogóle profesora zrobionego w Paryżu. Ale rozwalił mnie, wiecie, jakim stwierdzeniem? Bo mówi tak, a skąd ty? Ja mówię z Polski. On mówi, a, bo Polska jest ekonomicznie tak samo ustawiona jak Benin. Ja tak mówię, żeby dopytać, czy, czy na pewno o to mu chodzi po angielsku. I on mówi, tak, tak, w ogóle Polska nie odstaje zbyt, zbytnio od Beninu, Senegalu. Myślę sobie, wow, jaki brak świadomości, ale nie próbowałem mu wytłumaczyć, że dysproporcja między, dzięki Paweł, dysproporcja między Beninem, Senegalem a Polską jest po prostu wręcz porażająca.
Wystarczy zobaczyć, wejść na playlistę i zobaczyć Senegal z jak to daleko, albo na przykład Benin z jak to daleko, albo Togo z jak to daleko. Więc człowiek od razu zobaczy, że ta dysproporcja ekonomiczna między tymi krajami, które wymieniłem, jest po prostu ogromna. Łapie w tamtą stronę dwadzieścia dwa kilometry z kierownikiem. Platano, ale nawalone. Powiedziałbym, że z dwieście kilogramów, może nawet, no, jak ta audica daje radę, nie wiem. Całe auto wypchane kokosami, widzieli?
سلامات سلامات سلام سلامات.
Powiem wam, że wpadają mi wizytówki w Beninie tak szybko, że ja nie nadążam wkładać do kieszeni. Każdy chce ze mną być kumplem, ale no w sumie ze mną dobrze być kumplem. Witam serdecznie, dziewczyny. Dobrze jest być ze mną kumplem, ale naprawdę, no, że wizytówki tak mi ładują. Ten, ten prawnik, o którym wspominałem kilka minut temu, też mi dał wizytówkę. A teraz, moi drodzy, pójdźmy coś zjedzmy, żeby utrzymać dobrą formę cielesno-psychiczną. No dawaj, morda. Nie, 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 nie. Thank you, thank you. Na motorek nie idziemy. Idziemy tędy z buta. Mamy tutaj koleżkę. Koleżka pracuje na in- uniwersytecie. Zaprosił nas, więc zarąbiście. Oswald się nazywa, jak dobrze pamiętam, a wiecie, że problem z pamięcią dotyczący imion mam, więc może się nazywać inaczej. Ale to z biegiem czasu na pewno uda nam się ustandaryzować jego imię, więc na spokojnie. Sytuacja też jest taka trochę słaba z jednej przyczyny. Dziękuję. Jak fajnie sobie położyli się na motorkach. Z jednej prostej przyczyny sytuacja jest słaba. Już wam mówię czemu. Jak spojrzycie na mapę świata, odnajdziecie Benin, to zobaczycie bardzo szybko, że po lewej stronie jest Togo, po prawej stronie jest Nigeria i od góry jest Burkina Faso. Kolejne miejsce docelowe na kierowniczej trasie, no to może opiewać Togo, Burkina Faso albo Nigerię. W Togo byliśmy, więc bez sensu jechać, więc zostają dwa kraje, Nigeria i Burkina Faso. Jak myślicie, do którego kraju pojadę? Mogę wam tylko powiedzieć, że złożyłem wizę do jednego kraju z tych, z tych dwóch, no i niestety mam problemy dotyczące otrzymania tej wizy. Więc siłą rzeczy, no może być różnie, no i niestety pod tym względem podróżowanie jest naprawdę bardzo frustrujące i stresujące, bo pieniędzy ci nie zwrócą, a już zostało zapłacone prawie trzysta złotych za wizę. Jeżeli odrzucą, no to przepada trzysta złotych i to praktycznie jest przy każdej wizie.
Nie wiem, co będzie. Nie wiem, co będzie, strzelajcie gdzie? Burkina Faso czy Nigeria. Zobaczymy, na ile macie nosa. Kuska sobie chodzi. Podszedłem do gościa, pytam, czy jedzie prosto. Mówi, jadę. No to ja jadę z nim. Proszę bardzo. Szybka komunikacja, otwarty się na lokalnych i życie staje się prostsze.
يا ضحايا الأنظمة ويا غلابة، يا ضحايا الأنظمة ويا غلابة، يا الفن النزوح واللجوء والظلم حايم، يلا القضايا والحقوق رافعين الراية، أصوات قوية تنادي بالعدالة.
Słuchajcie, pojadę z gościem banany, moim koleżką, i on mnie przywiózł na skuterze tutaj pod, pod uniwersytet, bo tutaj mam kolegę swojego, który prawdopodobnie robi doktorat, tak mi się przynajmniej wydaje, z medycyny, ale jeszcze nie wiem, bo będę pierwszy raz w ogóle z tym ziomkiem się widział. Yy, I co? I zaraz zobaczymy. Oswald! Mamy to.
المقاومة للتغيير، المقاومة للحرية، المقاومة للحقوق والعدالة ضد الفساد.
Paweł odjeżdża. Na prawo tutaj mamy sanktuarium pytonów, węży, dusicieli, z rodziny dusicieli, ale nie idziemy tam, bo ja nie propsuję, wiecie, tego, że pyton po prostu pójść popatrzeć na kilka pytonów, które się odbijają od ściany do ściany. Pomimo, że to kosztuje kilka złotych, to mnie to w ogóle nie, nie, nie cieszy, a wręcz smuci. Ale najciekawsze jest to, że tutaj mamy baobab. Zobaczcie, w centrum miasta baobab, jaki piękny, jaki dorodny. Ten baobab ma naprawdę, strzelam teraz, że z jakieś dwa tysiące, dwa tysiące lat.
Like Pepe.
Oh no, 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 not spicy, not spicy.
C'est quatre cents. C'est quatre cents on vend ça.
Do jedzonka dzisiaj. Herbatka Lipton. Pozdrawiamy założycieli. Spaghetti z cebulką i z sardynkami. Dlaczego tak ubogo? To już mówię. Dlatego, że nigdzie indziej nie ma otwartej jedzenia.
On n'a pas montré comment on, on, on lave le poisson là.
W mieście Łachy wybudowano pierwszy kościół chrześcijański, który tutaj macie okazję obserwować. I zaraz tam wejdziemy. Jak wspominałem na poprzednich odcinkach, Afryka charakteryzuje się dwoma aspektami. Pierwszy aspekt jest taki. Co tam? Co tam, mordo? Elo. Sorry? What happened? No, anglais, only anglais, bro. <laughs> Słuchajcie, przyszedł kumpel, mówi, zapłać tysiaka, to wejdziesz i zobaczysz i będziesz mógł kręcić. Ja mówię, panie drogi, to ci my tutaj w Polsce, w Europie za wizyty w kościołach, w tego typu kościołach w małych miastach nie płacimy, bo to abstrakcja. Ale pomijając, do czego, do czego biję. Jest to miasto, które jest bardzo ważne na papierach historii niewolnictwa. Jak spojrzycie na mapę Afryki Zachodniej w ten sposób, już mordula idę, już się nie, nie ten, już za darmo mam to wejście, ale za chwilkę. Jak spojrzycie na Afrykę Zachodnią, na wybrzeże, no to z tego wybrzeża wypływało najwięcej niewolników. I niestety ci niewolnicy z tego miasta, tutaj też było takie centrum przetargowe tymi ludźmi, tak to trzeba nazwać, bo tak to wyglądało. Znajdu- znajduje się to centrum w miejscu, w którym dzisiaj jest, dzisiaj jest, moi drodzy, już wam mówię, Muzeum Historii. Nie wiem, czy jest otwarte, jeśli będzie otwarte, to wam pokażę. Cztery kilometry stąd jest plaża i niewolnicy musieli przejść te cztery kilometry, moi drodzy, po to, żeby, żeby dostać się na łódź, która zabrała ich przeważnie do Stanów Zjednoczonych. A ktoś by zapytał, kierowniku, a kiedy zniesiono niewolnictwo? Teraz jesteśmy w kościółku. W końcu się udało przemówić do rozsądku. Kiedy zniesiono niewolnictwo, moi drodzy? tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci, kiedy Abraham Lincoln podpisuje stosowne dokumenty pozwalające oficjalnie znieść niewolnictwo, ale uwaga, nie we wszystkich stanach. tysiąc osiemset sześćdziesiąty piąty rok zostaje już podpisany w Konstytucji pakt o znie-, zniesieniu niewolnictwa i przekazaniu wolności wszystkim osobom będącym w Stanach Zjednoczonych. Tymczasem opuszczamy kościół i idziemy na zewnątrz. Mówię do kumpla, że mu coś pokażę.
You know this?
Oui.
Polonais.
Polonais.
sto sześćdziesiąt lat ma ten kościółek. W temacie niewolnictwa jeszcze jest bardzo ważny i ciekawy aspekt, o którym prawdopodobnie większość z was nigdy nie słyszała. A mianowicie, co działo się z ludźmi, którzy chorowali? Co działo się z niewolnikami, którzy chorowali? Już wam mówię, umierali. Okazało się, że nikt nie przykładał wagi do tego, żeby dobrze karmić niewolników i dbać o ich zdrowie, co się przekładało rzecz jasna na, na dramatycznie rosnącą ilość zgonów tychże niewolników. A jeżeli niewolnicy umierali, no to siłą rzeczy... Dobra, i jeszcze ten. To siłą rzeczy e, musieli e, znaleźć inne ręce do pracy. Więc przyszło im do głowy, że może warto byłoby niewolnikom zezwolić na zakładanie rodzin. No i wiadomo, niewolnicy rzecz jasna. Ludzie zakładali rodziny, rodzili dzieci, a dzieci stawały się z automatu niewolnikami. Takie skrajne koło, moi drodzy. I się później i tak okazało, że ten wyzysk niewolników na farmach i w kopalniach jest tak duży, że oni po prostu nie są w stanie wypełnić potrzeb rąk do pracy. I to był taki dość ciekawy punkt zwrotny w ogóle w historii niewolnictwa, no bo co zrobić, żeby było tych rąk więcej jeszcze? Więc jeszcze więcej przyjeżdżali do Afryki i łapali i wywozili. No niestety, niewolnicza historia jest historią przygnębiającą i, i przykrą. Niech ktoś mi powie... Czarina! Czarina! Chciałem zapytać Czarinę, co to za flaga biało-czarna? Ale nie mogę kompletnie jej z... kompletnie po prostu jej zidentyfikować, powiem wam szczerze. Też trzeba zaznaczyć, że jesteśmy w centrum voodoo. O, Czarina sobie poszła tak o sobie pozy... pozwiedzać. Chodź do wuja. Dawaj do wuja. Jadę ze swoim ziomkiem Oswaldem ulicą do jego chaty. A tam obrabiają jakieś mięcho, nie? Na, na, na tym, na... na rogu. Do michy, do michy. Ja patrzę. No i niestety, moi drodzy, z... możecie z- zatknąć uszy swoim czarkom.
Ponieważ nie byłyby z tego dumne. Ich braci i siostry tutaj w Beninie też niestety nie mogą być bezpieczne. I to jest taka, słuchajcie, zasada. Jak przyjeżdżasz do Afryki Zachodniej, nie tykaj mięsa. Nie tykaj mięsa, bo niestety nie wiadomo skąd i nie wiadomo jakie. Ryba już lepiej. Ludzie w Beninie są niewątpliwie bardziej zdystansowani niż na przykład w Togo. Ciekaw jestem, z czego to się bierze. Daj się pogłaskać, daj dla wujka. No nie dała się pogłaskać, po, potarmosić po rogach. Moi drodzy, będziemy małymi krokami się zbliżać ku końcowi, a może troszkę inaczej, wielkimi krokami, ponieważ odcinek dzisiejszy się pomalutku kończy. Więc bardzo dziękuję za uwagę, bardzo dziękuję za spędzony czas z kierownikiem. Poleca się zostawić, witam serdecznie, poleca się zostawić, moi drodzy, łapeczkę, komentarz i rzecz jasna podać odcinek dalej. Ale tutaj na koniec jeszcze co my tu mamy? Ministre de l'Urbanisme Christ... Chri... No, z francuskim to powiem tak, słabo. Więc nie powiem wam, może ktoś z was będzie lepiej znał francuski, więc z miłą chęcią przyjmę informację. Najserdeczniejsi widzowie, tymże akcentem na zakończenie kończymy dzisiejszy odcinek. Bardzo dziękuję za początek podróży, wspólnej podróży, bo z wami, przez Benin, kraj mało znany, o którym mało się mówi w polskich mediach, ale ze mną poznacie. Wszystkiego dobrego, czołem.